Cześć, tutaj ja, Adam. Dzisiaj pokazujemy Wam nasz hotel Salamis Bay Conti, pięciogwiazdkowy hotel. My tam gdzieś mieszkamy u góry, na siódmym piętrze. Bardzo długo piętro. Teraz zobaczcie tutaj. Tutaj zobaczcie.
Aquapark
Aquapark. Tam też jest nasz hotel, bo tutaj jest kilka takich części. Chyba z trzy czy cztery. Albo może i tak z dwie. Aquapark. Tutaj drzewo troszkę zasłania, ale to tam są takie różne wodne skateparki.
Chińska.
A tam jest Chinese food. Restauracja. I to taka japońsko-chińska. Raz tam jadłem patyczkami. Powiem wam. Wjeżdżamy teraz przez jezdnię dla niepełnosprawnych. Zobaczcie. Tutaj troszeczkę chłodno. Jedziemy. Tutaj nie skręcamy, skręcamy w lewo. I będziemy wchodzić do hotelu. Je- teraz będziemy wjeżdżać do naszego hotelu. Zobaczcie też recepcję. Teraz. Zobaczcie, jak tutaj ładnie. Kwiaty. Tutaj czasami jak się coś zgubi, to można odebrać. Tutaj są kawki takie. Ale pyszne kakao są tutaj.
A to kto jest? Dzień dobry.
Pani nasza. Dzień dobry.
Nakręcasz, to jest nasza pani przewodniczka.
No. Tak.
Tak.
Dzień dobry.
Wszystko dobrze?
Tak.
O, to super.
No to idziemy dalej nagrywać.
Idziemy dalej. Tutaj jest kawiarenka. Bardzo wygodne są tutaj fotele. Takie, że nie wiem co.
Tutaj serwują świetne drinki.
Drinki. Można nawet hot chocolate, czyli taką kawkę pyszną, czarną. Ale dla dzieci to też jest taka kawka. Teraz może pójdziemy, a pokazać tutaj. Zobaczcie, jak tutaj ładnie. Tutaj jest restauracja, ale to jeszcze do tego dojdziemy. Tutaj jest sauna klub. No, tutaj można imprezować. Tutaj jest morze. Morze i plaża. Za bardzo tutaj nie ma fal, tylko jak tak trochę wieje. Tutaj jest basen. Nikt nie pływa, no bo tutaj jest zima. To tak nie wygląda na zimę, ale tutaj jest najzimniej. Najzimniejsza zima. Wygląda jak lato troszkę.
Najzimniejsza zima na Cyprze.
Na Cyprze. Jesteśmy na części tureckiej, bo jest grecka i turecka, więc jesteśmy na części tureckiej. Tutaj są schody, a tam jest, no i na molo też.
I tu można zejść do plaży.
Teraz jedziemy do restauracji, a tutaj są takie małe sklepy. Widzicie? Tutaj są jakieś kukiełki czy takie robione. I tutaj jest restauracja. Już chyba zamknięta. Patrzcie sobie, jak tam jest. No. Jesteśmy teraz na minus jeden piętrze. Widzicie? Tutaj można się obciąć. I idziemy dalej. Halo. Hi. Tutaj jest Spa and Wellness Center.
Tutaj są siłownie, baseny. Basen o jacuzzi też jest. Tutaj będzie plaża i morze.
Zejście do plaży.
No. Leżaczki są. Widzicie? Tam są statki. Różne. Ale tutaj wiecie, jak tutaj jest fajnie. Lekki wiaterek. Blisko do plaży i morza. I fale tak nic nie robią. Tutaj można się umyć. Można pływać w morzu. Tam molo, jak pokazywaliśmy. Teraz będziemy jechać na dziewiąte piętro. Tam będzie widok duży, a duży. I jedziemy teraz windą. Jesteśmy teraz na dziewiątym piętrze. Tutaj jest okno. Tylko wam pokażę przez okno, no bo nie da się inaczej. Zobaczcie teraz, jak jest u góry. Jakie ładne widoki na nasz hotel, góry i chmury, morze i inne miasta. Ładnie jest bardzo na dziewiątym piętrze. Jak ja mówiłem. Teraz idziemy do naszego pokoju, czyli mojego. Parko ma osobny. Zobaczymy, jak tam jest. Jesteśmy teraz w naszym pokoju. Tutaj jest ładnie. Koło na basen, łóżka i balkon. Ładne widoki tu są. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Na naszym widoku, tarasie. Morze, plaża, jak mówiłem. Drzewo i dom. A tam budują jakiś dom na dole. I trochę tak różne są odgłosy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dawajcie subskrypcje, łapki w górę i do zobaczenia.